Dzień dobry Państwu, nazywam się Sławomir Zając i po raz trzeci chciałbym Państwu w tym roku powiedzieć kilka zdań na temat brzoskwiń. Dzisiaj mamy 6 czerwca 2014 roku i chciałbym pokazać, jak w tym momencie wyglądają brzoskwinie w moim gospodarstwie. Tutaj Państwu w tym momencie pokazujemy brzoskwinię, którą pokazywałem w lutym, kiedy ją przycinałem. Proszę zobaczyć, pięknie wykształcone co najmniej kilkanaście pędów. Niektóre najdłuższe mają po 20-30 cm. Drzewo ma już wykształconą wstępną koronę. Będziemy ją korygować na wiosnę. Nie ma żadnych objawów choroby i myślę, że to jest to, co zakładaliśmy, kiedy na wiosnę drzewo było obcinane. Przejdźmy teraz może do drzewek starszych, które już owocują. Tutaj znajdujemy się przy odmianie Red Heaven. Kilka owoców, niedużo, natomiast drzewko jest stosunkowo niewielkie i zależy nam, żeby w pierwszym roku owocowania następowała przede wszystkim jeszcze wegetacja drzewa, natomiast owoce są dostosowane do wielkości drzewa i ich ilość. Przejdźmy dalej. Dla odmiany chciałbym pokazać nektarynki. Proszę zobaczyć, nektarynki w tym roku bardzo mocno kwitły i owocowanie, i zawiązanie też jest bardzo dobre. Owoców, można powiedzieć, jest nawet więcej niż potrzeba, dlatego zastanawiamy się, jak je skorygować. Przede wszystkim w pierwszej kolejności patrzymy na owoce, które są źle wykształcone, zielone, które mogą nie dojrzeć. I tutaj w środku zazwyczaj powinniśmy przerywać owoce. Generalnie stosujemy zasadę, że owoc od owoca powinien się znajdować około 10 cm. Tutaj na tym pędzie mamy 4, więc jednego odrywam, 3 zostawiam. To będzie powodowało, że owoce powinny być dużej wielkości. Przejdźmy może dalej. Kolejną odmianą, którą chciałem Państwu zademonstrować, to jest odmiana Inka. Odmiana późna, natomiast w tym momencie owoce są stosunkowo duże, wielkości dużego orzecha włoskiego.
I tutaj też sprawdzamy na pędach ilość owoców. Przykładowo na tym pędzie mamy 5 owoców. Tutaj dwa są jeden koło drugiego. Urywamy ten od dołu, który ma mniejszą możliwość, bardziej, który będzie mniej dojrzały. Zostawiamy 3 owoce, około 10 cm jeden od drugiego. Taka generalna zasada przy przerywaniu owoców jest taka, że urywamy te, które są gdzieś pod spodem, które mają mniejszą możliwość dojrzania, które mogą mieć mniej intensywny kolor, no i przez to mniejszą wartość handlową. Na tej gałęzi, jak Państwo widzą, mniej więcej owoców jest tyle ile potrzeba, około 10 cm, więc tutaj już korekt na tą chwilę nie musimy przeprowadzać. Jeszcze może pokażę jedną odmianę. Tutaj mamy też Red Heavena, z tym, że owoców jest dosyć dużo i tutaj może na jakiejś przykładowej gałęzi zostawiamy dwa owoce 10 cm jeden od drugiego. Tutaj mamy dwa stosunkowo blisko, też jeden odrywamy i to spowoduje, że ten owoc powinien być duży, który został. Proszę Państwa, w tym momencie owoce, wszystkie drzewa w moim sadzie zostały już przerwane. W tym momencie będziemy już czekać tylko i wyłącznie na zbiór i myślę, że w lipcu pokażę materiał ze zbiorów i zobaczycie Państwo, jak wyglądają owoce w moim sadzie. Na razie dziękuję bardzo i pozdrawiam.